Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy szarlotkę mojej babci. Potrzebować będziemy dwa jajka, szczyptę soli, dwie i pół szklanki mąki pszennej, szklankę cukru, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, trzy czwarte szklanki oleju, jedną szklankę jogurtu, kilogram jabłek. Jabłka pokroiłam w plasterki i dołożyłam dwie łyżki kisielu. Jabłka należy bardzo dokładnie pomieszać. Jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Jajka już mam ubite. Dolewam olej, dolewam jogurt, dodaję proszek i dodaję mąkę. I ciasto dokładnie mieszamy. I teraz część ciasta, tak połowę, dodam łyżkę kakao. A do pozostałego ciasta dołożę kurkumę. Muszę sobie tutaj jeszcze zebrać brzegi. I tu dołożymy kakao, a tu dołożymy szczyptę kurkumy. I dokładnie oba ciasta pomieszamy. Tak, mam ciasto pomieszane i teraz jeszcze pomieszam ciasto z kakao. Wyłożymy do formy. Formę dwadzieścia jeden centymetrów mam wyłożoną papierem do pieczenia i ciasto wyłożymy do formy. Na ciasto damy jabłka i pozostałe ciasto.
Jabłka oprószamy cynamonem. Należy rozprowadzić całą powierzchnię równomiernie, by cała powierzchnia była pokryta ciastem. Należy sobie troszeczkę zwilżyć łyżkę, wtedy się lepiej rozprowadza ciasto. Tak, i mamy ciasto rozprowadzone na całą powierzchnię i układam, tak jak wspominałam, układam, wykładam jabłka. Rozprowadzam. Tak. I ciasto oprószę niewielką ilością kakao i wyłożę ciasto z kurkumą. Też musimy wyłożyć na całą powierzchnię. Rozprowadzamy po całej powierzchni. I ciasto powędruje do piekarnika na około pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Rozprowadzamy po całej powierzchni. Wyrównujemy i wędruje do piekarnika. Tak, mamy przygotowane ciasto, które wędruje do piekarnika. I tak oto szarlotka mojej babci jest upieczona. Opruszymy wierzch cukrem pudrem i ukroję kawałeczek. Tak wygląda w przekroju szarlotka. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Szarlotka mojej babci.